Cześć, siemanko, z tej strony Araulen i witam was w czterdziestym pierwszym odcinku Symulatora Farmy dwa tysiące szesnaście. E, Po dwu albo trzydniowej przerwie musiałem e, troszkę em, zastopować, ponieważ miałem parę rzeczy do zrobienia e, i troszkę też musiałem odpocząć dziś bez kamerki też, bo nagrywam w nocy i jestem trochę zmęczony. E, niestety przyznaję się bez bicia, e, postawiłem teraz na troszkę przyjemności. Em, między innymi wyszła właśnie em, gra, na którą czekałem bardzo, bardzo długo. E, kto śledzi fanpage, czy jest członkiem kapselków, to doskonale wie, o czym mówię. Em, tutaj nie będę na ten temat się rozwodził. Chciałbym wam bardzo, bardzo podziękować za to, że daliście mi naprawdę sporo tematów, żeby sobie pogadać na odcinku. E, I myślę, że już mogę mm, sobie tam nimi się zająć. Tylko sprawdzę. Ach, mogłem najpierw to opryskać, no trudno. Eee, w takim razie zajmiemy się opryskami. Eee, chociaż... A wiecie co? Sobie traktorem pojeżdżę. To będę mógł... Um, o, może sobie po inny ten. Po inny sobie skoczymy e, opryskiwacz, bo żeby tam w akcji pokazać po prostu więcej. E, mogłem już żniwa teraz ogarnąć generalnie, ale w sumie to mi pozwoli jakby więcej się wygadać, bo mam troszkę do powiedzenia. I może od razu powiem, o co chodzi, e, co tam takiego mi daliście. E, dobra. E, gdzie jesteś? Nawozy, opryski. Hmm. Ogarniemy sobie to cudo. Mam nadzieję, że to jakoś sensownie będzie działać, bo te maszyny to z tymi skryptami to tu bez szału. Do domu. Maszyny. Że nie mogę się doczekać, aż się Argo pojawi w grze. O, ten składa się dopiero. E, generalnie zacznę już, bo sporo tego jest.
Czy S F siedemnaście trafi na konsolę? Um, wiecie co? W tej chwili bardzo, bardzo ciężko jest mi to powiedzieć. Um, s-, jeśli już, to na pewno nie w dniu polskiej premiery, tylko światowej. E, czyli gdzieś jak S F siedemnaście się pojawi mm, gdzieś tam w grudniu pewnie, bo tak pewnie będzie chciał Techland, no to no to tam, e, kurde, mało. To, to, to na świecie pojawi się pewnie gdzieś w czerwcu. Mm, no to wtedy może, może by coś tam się pojawiło. Aczkolwiek szczerze wątpię. Najpierw myślę, że no nie ma co się oszukiwać, trzeba dopracować silnik na P C-tach i dopiero potem zająć się konsolami. Teraz było, byłby to chyba zbyt ryzykowny krok według mnie. Eee, pojawił się też komentarz osoby, która emuluje Windowsa siedem na Macu. Eee, Macu, no na O S X-ie, nie wiem czy na Macu. Ehm, i ma problem z rozdzielczością. Ja ci tam odpiszę, e, szanowny widzu, e, w komentarzach, jeśli byś tego nie widział, ale chciałem tak ogólnie powiedzieć, e, o problemie. Mm, był problem ze zmianą rozdzielczości. Gra narzucała bardzo kosmiczną rozdzielczość i nie było możliwości jej zmiany. Em, oficjalnie gra wspiera tylko i wyłącznie Windowsa. Mm, także, e, chyba... E, herbicydy. Chyba ciężko, mm, tutaj udzielić jakiegoś pełnego supportu, ale wydaje mi się, że może coś da się zaradzić. Nie jestem pewien co, bo muszę, obiecuję po prostu, że pogadam, y, z ekipą i jak czegoś się dowiem, mm, to tam poinformuję. Bo na obecną chwilę nie wiem, pojęcia nie mam, nie spotkałem się z takim przypadkiem, nie wiem, e, co doradzić. Prawdą jest, że gra wspiera tylko Windowsa i jakby, e, jakbyśmy byli hamami, to moglibyśmy to w ogóle to olać. E, ale z drugiej strony nie, nie mogę zagwarantować, że cokolwiek poradzimy w tej chwili na to. Bo jednak tu mogą być jakieś kwestie zgodności silnika, e, co może okazać się, em, problemem nie do przejścia niestety. Także, e, to dopiero będziemy badać i może coś się, mm, uda rozkminić. Pojawiło się też pytanie, na jakim stanowisku pracuję i co trzeba mniej więcej umieć, żeby na takie stanowisko się dostać. Em, nie lubię o takich rzeczach rozmawiać. Bardzo nie lubię. Eee, dlaczego nie lubię o takich rzeczach rozmawiać? Ponieważ co osiągnąłem, to moje poniekąd.
Brzmi to samolubnie może, mm, ale po prostu uważam, że e, o takich rzeczach zbytnio się mówić nie powinno. Em, dlaczego? Po prostu swoje jakieś tam stanowisko mam, e, coś tam robię, e, i po co ja mam mówić to czy tamto i potem słuchać jakichś tam komentarzy, że e, o, a ty, ty robisz to czy tamto, jak to tak, co ty masz za wtyki i tak dalej. Eee, przecież młody jeszcze jesteś, jak to tak ci się udało, co ty tam kurde, znajomości masz i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę o takich rzeczach rozmawiać. Myślę, że uszanujecie moją decyzję, a zwłaszcza osoba zadająca pytanie. Po prostu może kiedyś jakieś tam szczegóły powiem. No generalnie nieraz dzielę się tam jakimiś szczegółami. Mm, no chyba, szczerze nie pamiętam nawet gdzie. Na YouTube chyba publicznie e, nie mówiłem o tym, a może mówiłem. Nie, możliwe, że mówiłem, ale teraz zmieniam troszkę, troszkę e, podejście. Co tam mamy dalej? Czy w tej grze jest już modding? Mm, w tej grze nie ma jeszcze moddingu. To zapewne wyprzedzę twoje pytanie, e, które zapewne brzmiałoby, kiedy do cholery będzie. E, a więc odpowiadam ci, że mm, tak jak mówiłem już tam na paru innych filmach, tam jest problem ze znalezieniem czasu na dokończenie edytora. To znaczy ile czasu? No około tydzień na samo dokończenie edytora zostało i potem można na luzie e, przejść do moddingu, bo gra ma już kod dostosowany do tego. Kwestia samego Argon Editora. Także nie jestem w stanie podać terminu. Mam nadzieję, że jak skończą tą nową fizykę, to zajmą się od razu tym moddingiem nieszczęsnym. Yy, bo to jest potrzebne, podobnie jak działające w pełni multi. Także to będzie yy, jakiś tam yy, priorytet. Dlaczego mówię jakiś tam, a nie mówię konkretny priorytet? Mówię tak, ponieważ fiz- nową fizyką mogą też być problemy. Wiecie, to jest jednak grzebanie na um, na pacjencie po przejściach, jeśli można tak to nazwać, bo wiecie, tu chodzi o silnik, który jest już w użyciu. Spoko, przeniknęła, ja się kombinuję. Kolizje to też są po prostu cudowne.
E, co innego jak pracuje się na grze, która nie miała swojej premiery, jest w stanie surowym, a co innego jak to trzeba potem ludziom dać, prawda? Myślę, że to rozumiecie. E, obecnie była taki, był taki problem, że mm, po z-, zmianie terenu, czyli przejściu w zakopywanie, em, od tak z osiemdziesięciu klatek robiły się cztery. Także mm, myślę, że jesteście w stanie to zrozumieć. Liczę na to, że mam bardzo, e, wyrozumiałych widzów. To tak nawiązując do ostatniego, e, tematu o, o, o hejcie, po prostu wierzę, że, em, że moi widzowie są mm, bardzo wyrozumiali, chociaż i tej wyrozumiałości wam może w pewnym momencie zabraknąć, co jest oczywiście jak najbardziej normalne. Em, pojawiła się tam też kwestia, że co my odpierdzielamy, e, kombinujemy, cudujemy, dlaczego nie pogadamy z rodzimymi producentami typu Ursus i tak dalej, i tak dalej. Tam odpowiedziałem w komentarzu, ale chętnie odpowiem jeszcze na odcinku, żeby więcej osób o tym się dowiedziało. Myślę, że mogę w końcu to publicznie powiedzieć, bo ja już mam dosyć tego. Em, sam zacząłem prowadzić rozmowy z Ursusem. E, to był pierwszy raz. Mm. Było umówione spotkanie, nagle, e, no po spotkaniu było spoczko, spoczko. Mm, po czym, po czym kontakt się urwał, mieliśmy dopiąć szczegóły, kontakt się urwał, dobra, przeboleję. E, piszę za jakiś czas drugi raz. No też spoczko, spoczko, jak najbardziej. Mm, chętnie, chętnie jesteśmy. Proszę, e, tego spotkać się, mm, umówić, no małe déjà vu, no ale dobra. Spoko, to oferujemy to i to. Jasna sprawa, dogadujemy się, e, podeślemy. Tym razem zaoferowano nam, że zostanie podesłana, e, umowa bezpośrednio przez dział prawny Ursusa. Minął tydzień, minął drugi tydzień, umowy nie ma. Dobra, kontaktujemy się ponownie. Kontakt zginął. Potem, y, ja już rzuciłem to, kontakty przejął, przejęła inna osoba, e, Kuba, którego bardzo serdecznie pozdrawiam.
E, I sytuacja jeszcze powtórzyła się chyba dwukrotnie. Także z całym szacunkiem Ursusie e, i sympatycy Ursusa, my się kłaniać więcej nie będziemy. Jeśli nie potrafią się otwarcie przyznać, że wolą kasę Giantsa, no to co tu się spinać w ogóle, no. Eee, myślę, że wspieranie rodzimego rynku troszkę nie tak powinno wyglądać. Dlatego też cieszę się, bardzo się cieszę, że e, Sipma czy Weremczuk tak chętnie się, z-, tak chętnie pomagają choćby e, w promocji gry. Em, jest to naprawdę w porządku zachowanie. Sipma i Weremczuk, nie ma co się oszukiwać, byli wymagającymi e, partnerami w czasie negocjacji, ale stawiali na konkretne, nie żadne pierdu pierdu, e, tylko konkretnie, co chcą, czego oczekują e, i tak dalej, i tak dalej. To mi się podobało, bo bardzo przyjemnie się te rozmowy prowadziło. E, ale tu będzie, ale zmasakruję to pole. Bardzo przyjemnie się te rozmowy prowadziło i e, obie te umowy zostały podpisane, no, dzięki moim negocjacjom. Dlatego tym bardziej się jestem z tego dumny, że mogę uczestniczyć w wspieraniu nie tylko polskiego rynku gier, ale także pośrednio e, sprzętu rolniczego. Dalej padła propozycja Zetora. Zetor? Czemu nie? Tylko że olali nasze, em, nasze propozycje kompletnie. Em, po czym po jakoś po roku okazuje się, że e, Giants ich ma do farminga do, e, do edycji Gold, prawda? No, przebolejemy. Rozmawiamy jeszcze z FarmTrackiem. Nagle kontakt się urwał. Eee, bez słowa. Rozmawiałem jeszcze z Pronarem. Eee, było, no, było super, super, cudownie. Eee, dobra, wszystko spoko. Tylko że potem nagle e, dostałem wiadomość, że oni nie będą kontynuowali rozmów. Em, na pytanie dlaczego odpowiedzi nie dostałem. Powiedzcie mi ludzie, co wy byście zrobili na moim miejscu w tej chwili? Bo ja po prostu z jednej strony odpowiadam między innymi za te nieszczęsne licencje, tam odpowiadamy wspólnie z Kubą. Em, z drugiej strony, no i, i widzimy po prostu, jak to wszystko działa. Z drugiej strony, ja jako człowiek od promocji gry na YouTube Ciągle wysłuchuję jakichś pretensji o licencję. Jak ja mam po prostu się w tym momencie zachować? Czy ja mam nic się nie odzywać? Czy ja mam mówić prawdę? Czy ja mam kłamać? Czy ja mam niepotrzebnie brać winę na siebie? Czy ni, ni Bogu ducha winnego Playwaya? Czy co ja mam robić? No jeśli jest tu na sali ktoś tak mądry, to bardzo proszę o zasugerowanie mi, jak mam w takich sytuacjach się zachować. Będę dozgonnie wdzięczny. Pojawiła się też kwestia em, opinii gry o G T, opinii o G T A pięć, tak. Ni hu hu, nie ma to nic wspólnego z S F-em, ale mówiłem, że e, może nie musi być to nic związanego, także szanuję. Ale, szanowny użytkowniku, muszę cię zawieść. Jedyne G T A, jakimi grałem, to było San Andreas i czwórka. I w sumie rozegrałem w nich może ze cztery godziny. G T A czwórka oryginalna nawet, także e, tym bardziej myślę, że e, to pokazuje, że raczej fanem G T A nie jestem. No i mm, jakoś tak nie pociągnęły mnie, to i piątki nie kupowałem, także drogi użytkowniku, niestety nie wyrażę swojej opinii o e, G T A pięć. Jednak mój kolega z klasy, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, e, od jakiegoś czasu bardzo, bardzo nakłania mnie na to G T A, także jeszcze się zastanowię, e, ale szczerze wątpię, że ostatecznie e, kupię. Dobra, nie będę rozkładał e, więcej, bo i tak mamy tu już spory odcinek. Tyle tematów jak najbardziej wystarczyło, żeby fajnie sobie pogadać, e, powiedzieć co i jak i porobić na odcinku. Także bardzo serdecznie dziękuję i nakłaniam do zadawania kolejnych pytań w komentarzach, co mi bardzo ułatwi pracę. Jaki mam jeszcze komunikat do przekazania? Ehm, dziś mamy sobotę. Sobotę. Ehm, także zapraszam Was bardzo serdecznie na livestream. E, ponownie z nagrodami, na, ponownie na Hitboxie. Tym razem teoretycznie jestem partnerem Hitboxa, co prawda nie na tych ekskluzywnych warunkach, ale jestem. Także stream powinien być lepszej jakości, bo jak się dowiedziałem, em, Hitbox nie partnerom daje jakieś gorsze serwery, stąd lagi, e, mimo braku strat z mojej strony jako streamera. Także można to wypróbować. E, co będzie na streamie? Na streamie będzie Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm cztery oraz Symulator Farmy dwa tysiące szesnaście. Nie robię tym razem ankiety, e, ponieważ to taka decyzja troszkę na spontana.
Szczerze, e, myślę nawet troszkę em, w innym terminie tego live'a ogarnąć, ale tak koleżanka mnie nakłoniła, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, żeby, żeby coś tam skminić, to może by wpadła, może by tam coś poglądała, a wiecie, mieć e, kobietę na widowni to trzeba e, uszanować jakieś tam troszkę widzimisię. E, <laughs> to jest, jeśli ona to słucha, to mnie wa-, jeśli ona to właśnie ogląda i słucha, to możecie być pewni, że mnie zabije za to. E, w każdym razie, sobota, myślę, dwudziesta trzydzieści na Hitboxie, hitbox kropka t v kośnik Araulen, um, Naruto oraz symulator farmy. Mm, co będzie do wygrania? Do wygrania tam mi zostało, szczerze nie pamiętam, chyba F S Gold jeden, Car Mechanic dwie sztuki, um, Street Arena chyba dwie sztuki, bo zwycięzca nie odebrał. I jeszcze coś, także troszkę jeszcze tych, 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 tych nagród zostało i będziemy sobie losować tak jak e, ostatnio. Także e, widzimy się e, na streamie. E, chcę też zastrzec, że możliwe, że streamu nie będzie. Nie wiem, co mi wypadnie. E, możliwe, że będę musiał tam e, jakąś rozmowę przeprowadzić, z kimś porozmawiać, coś w tym stylu, tajemniczy Araulen. E, także em, nie jestem pewien, ale bądźcie na Hitboxie o dwudziestej trzydzieści. Jeśli nie będzie, to dam wam tam stosowne info na czacie jeszcze. Mm, i po prostu postaramy się wyznaczyć inny termin, ale postaram się jak będę mógł, żeby ten stream odpalił. Eee, co do kolejności, od razu mówię, że pierwsze będzie Naruto. Mm, i dlaczego? Dlatego, że chcę sobie pograć, jak najwięcej chcę sobie pograć, ponieważ naprawdę czekałem na tę grę wiele, wiele miesięcy i prawie, prawie dwa lata. Także em, myślę, że uszanujecie moją decyzję. Wiem, że niektórzy nie lubią Naruto. Tam jak zrobiłem Ninja Live'a, to tam pojawiały się jakieś tam sapania, ale nie wiem, czy to byli hejterzy, czy, czy, czy coś, bo nie dostałem konstruktywnej opinii. Em, ale te osoby już nie są zablokowane na czacie, także się nie pojawią. Wiecie, e, ja wiem, że nie każdego japońska kultura interesuje, ale to tak samo nie każdego interesuje kultura farmerska, a ja jako, wiecie, em, człowiek dosyć stosunkowo młody, e, interesujący się kulturą japońską oraz em, mangą i anime, e, chcę też mieć prawo sobie pograć coś innego niż symulator farmy. No bo co to za przyjemność non-stop grać w grę, w której, przy której się pracuje. No myślę, że nikt nie chciałby e, non-stop w to napieprzać. E, także Pogramy, pogramy sobie troszkę w Naruto, a potem w S F A. Bardzo serdecznie Was zapraszam. Zapraszam Was też do mojej grupy e, Kapselki Araulena. Link oczywiście macie w opisie. Em, luźna atmosfera, można się pośmiać, popyskować jeden do drugiego, tylko tak raczej, wiecie, z umiarem, z wyczuciem, em, bo jakby ktoś to źle, e, sobie, mm, źle sobie wytłumaczył, no to mógłby być problem, no zwłaszcza, że nie ma jeszcze regulaminu. Także ostrożnie, ale można tam fajnie sobie pogadać. Także bardzo serdecznie Was zapraszam. Ja się teraz z Wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.